Uszanowanko wszystkim. Dodrapujemy ostatnie 10 zdrapek z paczki lawendowego 9. W międzyczasie drapniemy super linię i po lawendowym jeszcze drapniemy jednego Maxi Cash Party i Diamentowy Milion. To jest ostatnia zdrapka Diamentowy Milion, którą posiadam. Tak więc zaczynamy od 5 lawendowych dziewiątek. Ułożyłem je rosnąco numerami, tak jak były w paczce, i zobaczymy, czy któraś będzie wygrana. Mam nadzieję, że tutaj jeszcze coś wpadnie. Do tej pory drapnęliśmy 40 zdrapek, zwrot był 115 zł, jeśli dobrze pamiętam. No póki co jedna zdrapka jest pusta. To była zdrapka numer 1. Zazwyczaj ludzie nie chcą drapać tych skrajnych zdrapek z paczki. Uważają, że w skrajnych nie będzie żadnych tutaj interesujących ich wygranych. Drapiemy numer 2 teraz. No, skoro nie jedynka, to może w dwójce coś będzie. Na razie nie ma nic. Nie, dwójka też jest pusta. Numer 5. Co będzie w numerze 5? Numer 5 zaczynamy od czarnej czwórki. Jedziemy dalej. Czerwone 7, czarne 2, czarne 3, czarne 7, czerwona dwójka, ósemka czerwona, trójeczka czerwona, ósemka czarna i czerwona czwórka, czyli też kolejny pustak. Czwarta zdrapeczka, tym razem numer 11. Zaczynamy od dwójki i patrzymy, co jest tutaj. Kolejna dwójka, 4, 8, 7, 6, 5, 8, 6 i 5, czyli kolejny pustak. 4 pustaki, drapniemy piątą z numerem 22. Zaczynamy od siódemki i sprawdzamy dalej. Trójka, dwójka, piątka, trójka, Siódemka, szóstka, szóstka, dwójka i ósemka. Także niestety mamy 5 pustaków tym razem. Teraz dla odmiany super linię dodrapujemy. Sprawdzamy, jakie są dwa kolejne symbole, podkowa i okulary. Szukamy podkowy i okularów. Okulary są tu. Jest podkowa poniżej. Są okulary jeszcze w ostatniej sekcji podkowy, w ostatniej sekcji nie widzę. Drapiemy dwa kolejne symbole. Czapka i łódź. A czapka jest tutaj, brakuje laczków. Jest łódź. A jest kolejna łódź. I to tyle. Dobra, jedziemy kolejne dwa. Cytryna, korona. Czy to nam coś tutaj da? Korona jest i brakuje dwóch symboli jeszcze. Tu jest cytryna i będzie brakować już tylko piłki. I tutaj, o, tutaj łodzie. Jak ja to mogłem pominąć? Może dwie. Czyli brakuje nam tutaj, tu jest dzwon. Tutaj też jest dzwon, czyli mała szansa, że będzie dzwon. Rower i kwiat. Tu braknie księżyca. I to tyle. I dwa ostatnie symbole drapiemy po jednym. Klucz. Klucz jest tu. Klucz jest tu. Kolejny klucz. Będzie brakować tutaj tylko księżyca. No i tutaj księżyc i dzwon są ostatnimi, które brakują, więc tej linii na pewno nie będzie. I ostatni symbol. Ostatni symbol to motyl. Motyla to tutaj w ogóle nie ma, tak więc zdrapka wygląda na przegraną. Jeszcze szybko sprawdzimy. Piłka, dzwon, klapki. Piłka, dzwon, klapki nie ma. Księżyc, serce, diament. Księżyca nie widzę. Serca nie widzę. Diament nie widzę. Co jeszcze zostało?
No i to tyle. I super linie są przegrane. Drapiemy ostatnie 5 lawendowych dziewiątek z tej paczki. I co nam wpadnie tutaj na koniec? Albo nic nie wpadnie. Czerwone 2, czerwone 6, czerwone 4, czarne 7, ósemka, może to będzie dziewiątka, no niestety jest siódemka czerwona, czwóreczka, dwójka, tu jest szóstka i ósemka, czyli 6 pustaków dzisiaj. Numer 32, 5, 4, 6, 5, 4, 2, szóstka, trójka, trójka i siódemka. Kolejny pustak. Dzisiaj coś słabo. Sprawdźmy kolejną, numer 34. Zaczynamy od czwórki. Mamy 5, 3, 7, 2. Może chociaż ta będzie tutaj ze zwrotem. 4, 6, 3 i 8. Kolejny pustak. Zostały dwie zdrapki, czyli 8 pustaków dzisiaj. Czyżbyśmy wszystkie wydrapali poprzednio, wszystkie wygrane z tej paczki. Dwie czwórki, siódemka, trójka, dwójka, kolejna dwójka, 3, 7, 5 i 8. Kolejny pustak, 9 pustaków. No to ostatnia. Czy ostatnia będzie szczęśliwa? Siódemka na początek. Dalej 8, 6, 3, 5, trójeczka, piąteczka, dwójeczka i ostatnie dwie szanse, żeby to nie był pustak. Szóstka i ostatnia szansa, dwójka, czyli wszystkie, które były wygrane, wydrapaliśmy do tej pory. A teraz zostawiamy sobie Maxi Casha i Diamentowy Milion. Maxi Cashu, Maxi Cash Party wydrapałem wygrywające liczby. No i będziemy ich szukać. Ale pierw weźmy sobie Diamentowy Milion i jedziemy od góry. Czy będzie zwrocik tutaj? Na pocieszenie chociaż. No co jest z tym drapakiem? Jakoś chyba trochę się starł już. Na razie trzy symbole i nic, co nas interesuje. No tak fajnie drapał ten drapak, ale teraz widzę, że już chyba trochę się wytarł. Dlatego tak powoli idzie. W tą stronę idzie lepiej. To może zaczniemy w takim razie od dołu. Znaczy zaczniemy, dodrapiemy od dołu. Na razie nic, co nas interesuje. Piłka, plecak, cytryna, rower, okulary, balsam. No na razie słabo, na razie kiepsko jest. No wychodzi na to, że chyba pustaczek. No niestety kolejny pustak dzisiaj. No to może ten Maxi Cash Party nam tutaj coś da. Zaczynamy od 3, czy to będzie 33 albo 34, chyba że tu jest nie. 39. No tu interesuje nas 22, jest 27. Może tu będzie? Niestety nie. Ale skoro jest tendencja w dół, no to może gdzieś tu będzie 22.
25. No to kolejne poproszę 24. A niestety nie. 38. Też nas nie interesuje ta liczba. I jedziemy dalej. Gdzie to jest? Tu jest 34, 33, 31. Tu mamy 19, my mamy 16, 23. No to pewnie będzie gdzieś tu 24. Tu jest 12, my chcemy 16, 14. Też nie interesuje nas to. Tu jest 18. To w ogóle 0 na początku nas nie interesuje. Tu jest 17. My chcemy 16, no ale jest 19, 18, 17, no to poproszę 16. Ach, 11, już miałem nadzieję. 28. Tu jest 3 i nas interesuje 33, 34, ale chyba jest 2. Tak, jest 2. Tu jest 0, to nas nie interesuje w ogóle. Tu jest 36. 0 nas nie interesuje w ogóle. I tu mamy 24 na koniec, czyli niestety kolejny pustak. Na zakończenie drapania paczki lawendowego 9 mamy same pustaki. A do tej pory wygraliśmy tak: 20 zł, 25, 35, 40, 60, 65, 85, 90, 95, 100, 105, 110 i 115, czyli ta paczka wyszła na minus, ale będą jeszcze drapania lawendowego 9 na pewno. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.